Słuchajcie, nazwijmy to betonem, jest wylany. Zajęło to ile, Danielu? Dwie godziny?
Trzy.
Trzy godziny. Widzimy połowę tego domu, bo część jest za tą ścianą. Jest bardzo gruba warstwa, bo to jest pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów, w zależności od miejsca.
czterdzieści do sześćdziesięciu.
czterdzieści do sześćdziesięciu centymetrów i o ile to nie jest dziwne, że leje się beton, to o tyle dziwne jest to, że ten beton, słuchajcie, tu jest próbka. Jak wziąłem to w rękę, to byłem mega w szoku. Ta próbka jest bardzo lekka, a metr sześcienny tego tu wylanego betonu waży czterysta pięćdziesiąt kilo. Metr sześcienny, słuchajcie, jest o ponad połowę lżejszy od wody. To jest wspaniała izolacja domu, nie potrzeba żadnych styropianów e, i innych rzeczy, wystarczy tylko taki beton.